Dzień dobry, dzień dobry, witajcie. Kolejny vlog. Znowu w samochodzie. Wybrałam się na pocztę, właśnie załatwiłam pocztę. Jadę teraz do Tesco, a również do warzywniaka, bo wiecie co? Któryś z Was napisał mi w komentarzu, H2, tam vlogi do tyłu, że dlaczego nie pojadę do warzywniaka po te czereśnie, nie? Po pierwsze, tam odpisała mnie, że jest lepszy parking przy supermarkecie. Warzywniaki u nas są prowadzone przez Turków i one są przeważnie przy głównej ulicy, gdzie kompletnie nie ma parkingu. Są zawsze, wiecie, albo trzy miejsca takie przy głównej ulicy, zawsze zajęte. I trzy miejsca plus jedno, w tym jedno jest dla inwalidów, tak więc naprawdę bardzo ciężko z parkingiem. Wcześniej chodziłam do takiego warzywniaka, bo supermarket był obok Morrisons, a teraz go zamknęli i tam ja zawsze sobie parkowałam i sobie szłam do warzywniaka, ale no teraz jest jak jest. Postanowiłam teraz właśnie, że pojadę do Tesco, zrobię zakupy. Jeżeli tam nie będzie tych czereśni, bo wiecie, znowu mam manię na te czereśnie, jeżeli tam ich nie będzie, to i tak mam ochotę pojechać do polskiego sklepu, który jest troszeczkę teraz przeniesiony. Wcześniej on był na jakby takiej mojej ulicy, która jechała do mojego osiedla. Teraz ten sklep został przeniesiony na drugą stronę ulicy, takiej głównej, więc i tak będę musiała gdzieś zostawić samochód, więc jak pójdę do polskiego sklepu, to może wskoczę również do warzywniaka. Ja już wróciłam ze sklepów, jeszcze spotkałam znajomego po drodze, byłam z psem na spacerze, ale patrzę, że mi bateria tutaj siada. Więc ja podładuję baterię i pokażę Wam po trochę zakupy, jakie zrobiłam. Podładowałam trochę ten aparat, baterię i zrobię Wam ten haul, wiecie, bo chcę wszystko już tutaj pochować, a mi tutaj, wiecie, taki bałagan się zrobił, tak więc już Wam pokazuję zakupy z Tesco i z polskiego sklepu. Tak, w polskim sklepie kupiłam zapiekankę, jadłyśmy już ją ostatnio, wzięłam dwie wtedy i one są po prostu olbrzymie, więc wystarczy nam jedna na jakąś taką kolację. Tutaj wzięłam dwa awokado, też jeszcze w dobrej cenie. Sos czosnkowy z koperkiem, jeszcze takiego sosu nie jadłam, więc spróbujemy. Wzięłam właśnie kulki, wzięłam Nivea i Dove, tutaj jakiś gruszkowy zapach jest pierwszy, nie widziałam jeszcze takiego gruszkowego. Ogórek, wzięłam wipesy, chusteczki takie, wiecie, mokre, do samochodu muszę wrzucić, bo potrzebuję. Wzięłam mleko, wiecie, takie w polskim sklepie, te zagęszczone, Boże, wieki czegoś takiego nie jadłam, moja kuzynka je uwielbia, więc jeżeli oglądasz, to pomyślałam o tobie, jak to zobaczyłam. Pierogi z mięsem, pierogi ruskie. Wzięłam, wiecie co, kawałek ciasta Napoleonka, tak jak ostatnio chyba też Napoleonka wzięłam. I ta kosztowało, wiecie co, 6 funtów ten kawałek, drogo, nie? Ale no ja całe blachy, wiecie co, nie będę robić, składników kupować i tak dalej, bo po pierwsze nie ma komu go zjeść, to po pierwsze. Po drugie nie chcę zjeść całej blachy i tyle mi wystarczy, wydaje mi się, że dobra.
Jest okej. Taka mała bagietka, właśnie zaraz sobie zjem na śniadanie. Wzięłam, dziewczyny, gołąbki. Boże, ja wieki nie jadłam, ze 2 albo 3 lata gołąbków nie jadłam, więc wzięłam dwa słoiczki. Wzięłam cukier puder, bo ostatnio też chciałam coś zrobić, chyba jakieś... Właśnie chciałam zrobić jakieś placki czy coś takiego, bo wzięłam racuchy z jabłkami, coś takiego gotowe, więc spróbujemy. Mama fajny dżemik, taki truskawkowo-rabarbarowy. Koleżanka mi zrobiła, więc będzie fajnie z tym, ale pomyślałam też, że cukier puder by mi się przydał, więc wzięłam cukier puder. O, rachunek. Wzięłam oczywiście to, co mówiłam Wam wcześniej, za 5 funtów cały taki... Ile tutaj jest? Kilogram chyba, jeśli się nie mylę. Kilogram czereśni. Bardzo ładne właśnie, jak tylko to zobaczyłam w Tesco, to się ucieszyłam. Patrzę, ile jest. I tak, równiutko kilogram za 5 funtów, więc bardzo dobra cena. Promocja była w polskim sklepie za funta 3 te croissanty, ale data, wiecie co, jeszcze dobra jest. Ja nie wiem, dlaczego one były w promocji. No ale są 3 za funta. Wzięłam też drożdżówkę z białym serem, delicje malinowe, wzięłam nektarynki, pomidorki, sałatkę śledziową. No i już pokazywałam te racuchy. A, i jeszcze jedną rzecz kupiłam, momencik. Nie uwierzycie, co mi się udało kupić. <laughs> Lody Ekipy. Ten sorbet taki truskawkowo, nie wiem jaki on jest, truskawkowo. W polewie gumy balonowej. Okej, z cukrem strzelającym. Wiecie co, ja chciałam, polowałam na kaktusa, bo mi Natalia mówiła, że jest kaktus. Ona sobie kupiła w polskim sklepie, jak wracała ze szkoły, ale nie było, więc wzięłam ten. No i zobaczymy, czym będzie smakował. Dajcie znać, czy próbowałyście. Oczywiście Jake już się tutaj denerwuje, bo ja rozmawiam do kamery, tak? Jak było na spacerku? Fajnie, tak? Zadowolony? Pojadłeś teraz troszkę? No, no. Tak, tak, tak. Mhm. Też cię kocham, no. Też cię kocham. Nie wiem, czy będziecie mnie tak widzieć. Próbuję was gdzieś tutaj postawić, ale <laughs> kamera mi spada. Czekajcie, czy ja mogę was gdzieś tutaj może? Nie wiem, czy to tak tutaj zostanie. Czekajcie. Być może, być może. Chyba że zaraz będzie katastrofa. <laughs> Chyba jednak nie. Wiecie co, chciałam was tutaj postawić, żeby troszeczkę pogadać, bo mam kilka rzeczy dla was do powiedzenia. Ja tutaj spędziłam większość mojego popołudnia. Już jest godzina 18, równiutko. Czekajcie, jak ja was mogę tutaj postawić? Moment, zaraz wrócę. Jest chyba okej. Trochę krzywo, ale to jest chyba najlepsze, co mogę zrobić. Dobra. Ojejku, może spadniecie mi. <laughs> Taką prowizoryczną zrobiłam ten. Dobra, wiem, że jest krzywo, ale... Czekajcie, ja się nie mogę ruszać. Jest okej? Jest, jesteście. Tak, tutaj przy pakowaniu celebrytek spędziłam większość popołudnia, tak jak już Wam powiedziałam. Wszystko w zasadzie popakowane, chyba jeszcze mam dwa zamówienia do spakowania. Bo tu pani jeszcze się nie mogą zdecydować, jeszcze muszę tylko odpowiedzieć paniom, które Nie wiedzą dokładnie, co chcą. <laughs> No ale tak właśnie jest z tą biżuterią. Ja lubię, wiecie co, możecie mi do mnie pisać, ja wam wszystko pokazuję i tak dalej. Więc nie ma sprawy. Słuchajcie, sorry, że pod takim kątem, ale przyszłam tutaj, żeby wam powiedzieć, że zmieniłam pracę. Zaczynam za jakieś 2 tygodnie. Jestem jeszcze jakby na wypowiedzeniu i tak dalej. Chyba jednak to nie zadziała. Muszę trzymać. Jestem na wypowiedzeniu już od jakiegoś czasu, bo chciałam zmiany i tak dalej. Szukałam czegoś na pół etatu, żeby być w domu, wiecie, zajmować się biżuterią. Na początku myślałam, żeby się skoncentrować na tym na 100%. Próbowałam jakoś, wiecie, w tej mojej pracy zostać, no ale jednak potrzebują mnie tam na cały etat, no ale mniejsza z tym. Złożyłam kilka, jakby były oferty o pracę, złożyłam swoje CV, dosłownie w ten sam dzień ktoś do mnie oddzwonił z ofertą po prostu taką, że aż mi się oczy bardziej otworzyły, bo nie wierzyłam, że ja tam mogę wylądować, bo no, możecie się śmiać z tego, ale dosłownie 2 dni przed tym rozmawiałam z moją mamą, pamiętam, byłam wtedy w parku z psem na spacerze i z moją mamą rozmawiałyśmy sobie i mówię do niej, a może powinnam spróbować tam, jeżeli tak myślę, żeby wrócić na lotnisko do pracy. A moja mama mówi, no wiesz, zawsze możesz spróbować, nie? Cały świat leży u twoich stóp. No i weszłam na stronę tej firmy, na razie wam nie mówię, chociaż pewnie po tytule. Dobra. Weszłam na British Airways, na stronę ich oficjalną i nie było tam pracy, bo ja szukałam pracy w HR, tak? Human Resources. I nie było nic. Pamiętam, kilka miesięcy temu weszłam tam na ich stronkę i coś tam było. Wiecie co, ja zaczęłam składać aplikację, to było 3-4 miesiące temu. Zaczęłam robić aplikację, ale później, wiecie, jakieś tam pytania były i tak dalej. I myślę sobie, a później zrobię. Później oczywiście byłam w pracy i myślę, po co ja będę szukała czegoś innego. Później wyszło jak wyszło z tym moim zdrowiem i tak dalej. Różne tam komplikacje, przemyślenia. No i myślę, spróbowałabym. Naprawdę chciałabym wrócić na lotnisko. No i nie było tej oferty pracy, tak? Już na tej stronie głównej. No i sobie weszłam na takie strony tak zwane, wiesz, Indeed, CV Library, Find a Job, na takiej stronce rządowej. I tam było właśnie praca, oferta pracy, że właśnie do HR rekrutacja. I że to było tylko napisane, że dla wiodącej firmy na lotnisku, linii lotniczej, coś takiego, nie było napisane, że to jest British Airways. I wiecie co, ja wysłałam tam CV, że no zaaplikowałam o tą pracę. Słuchajcie, godzinę później dostałam telefon. Dostałam telefon i rekrutacją zajmowała się agencja. I ta agencja mówi, jesteśmy bardzo zainteresowani twoim CV, twoje CV w ogóle jest super i tak dalej. I czy byłabyś zainteresowana pracą dla British Airways? Ja tak, wow, pewnie, że tak. No i ona zadawała mi mnóstwo pytań a propos moich doświadczenia poprzedniego, dlaczego ta zmiana właśnie z lotniska później do rządowej pracy, to jej wszystko wytłumaczyłam i tak dalej. No i ona mówi, no to jesteśmy bardzo zainteresowani, wyślemy twoje CV do British Airways, zobaczymy, czy oni odpowiedzą, czy chcą ciebie zaprosić na rozmowę kwalifikacyjną. Ja mówię, no to super. Byłam tak podekscytowana. Po jakichś 2 godzinach znowu do mnie ktoś dzwoni z innego numeru, z jakiejś jakby innej agencji i mówią, mamy dla ciebie pracę, widzieliśmy twoje CV w CV Library, coś tam, no i że British Airways rekrutuje. Ja mówię, ale ja już właśnie z inną tą agencją rozmawiałam, oni, a to my i tak wyślemy CV do nich, zobaczymy, kto pierwszy odpisze. I w zasadzie, już nie pamiętam, to chyba był poniedziałek. Nie, to był piątek. I ona mówi, no, że to jest piątek, koniec weekendu, pewnie nikt do niej nie odpisze teraz, żeby poczekać do następnego tygodnia. No i wiecie, przez ten weekend tak sobie, wiesz, myślałam w ogóle o tej pracy, myślę, jaki to jest w ogóle taki zbieg okoliczności, tak, że ja myślałam o tym British Airways i to nagle się stało, że jest jakaś tam oferta pracy i właśnie w HR. Po prostu wow. I ich w ogóle całe to biuro head office jest bardzo blisko mojego domu, około 10 minut. Przy lotnisku, nie jest na lotnisku, tylko przy lotnisku mają swoją siedzibę, tam gdzie oni przeprowadzają już całą rekrutację, treningi pilotów tam szkolą i tak dalej. Więc ja mniej więcej wiem, gdzie jest ten budynek, bo kiedyś pamiętam, że z Natalką się trochę tam zgubiłyśmy i musiałyśmy okrężną drogą jechać i przejechałyśmy właśnie tam koło ronda tego, bo oni tak jakby w takim lasku są, wiecie. No i w poniedziałek dostałam telefon z samego rana o godzinie 8:30. 8:30 dostałam telefon, że są bardzo zadowoleni z mojego CV British Airways i chcieliby ze mną przeprowadzić rozmowę kwalifikacyjną i że dostanę jakiś link z godziną, kiedy ona się mnie pytała, w jakie dni. Ja tam powiedziałam jej chyba, że piątek mi nie pasuje, że było albo wtorek, środa, albo czwartek, albo w przyszłym tygodniu, nie? Ona powiedziała, dobrze, zaraz się z nimi skontaktuję i czekaj na maila. Maila dostałam następnego dnia, że interview mam kolejnego dnia, czyli w środę. Byłam tak podekscytowana. Później z tej jakby agencji rekrutującej zadzwonili do mnie w dzień mojej rozmowy kwalifikacyjnej z rana. Pytali się mnie, czy w ogóle dostałam link, czy będę w ogóle na tej rozmowie, czy jestem przygotowana. Dali mi tam jeszcze kilka takich jakby wskazówek i tak dalej.
No i no, rozmowa kwalifikacyjna odbyła się przez wideokonferencję, przez Zoom. Stresowałam się na początku bardzo mocno, to znaczy jeszcze w ogóle przed włączeniem tego przycisku i tak dalej, linku, ale jak już zaczęłam rozmawiać z tą panią, była tylko jedna osoba, nie było dwóch osób, co było bardzo dziwne, ale jak już zobaczyłam, wiecie, te logo British Airways z tyłu, no i ta pani, było bardzo dużo pytań, powiem wam, bardzo dużo pytań, myślę, że z 10 i to takich, to się mówi competency based, czyli takich dużo pytań, powiedz mi, jak to zrobiłeś, i to trzeba wszystko opowiedzieć, jakby podać przykład, tak? Podawać przykłady i powiedzieć, jak to się zrobiło, jaka korzyść z tego była, no i jaki był rezultat i tak dalej, więc ja już wiedziałam o tym modelu, bo tak samo miałam z tą poprzednią pracą, w tym samym modelu miałam pytania, ale pytania oczywiście niektóre mnie zaskoczyły. Przy pierwszym pytaniu powiem Wam, że pani zadała mi pytanie i ja od razu sobie w głowie myślę, okej, dobra, powiem o tym. I jak tylko zaczęłam mówić, miałam po prostu ciemność. Ciemność w głowie i nagle do niej mówię, czy może pani powtórzyć pytanie? Pomimo, że wiecie, zaczęłam już coś tam mówić i nagle po prostu taka plama, zaćmienie. No i ona powtórzyła pytanie, ja sobie szybko zapisałam tylko takie, wiecie, dwa słowa najważniejsze, kluczowe, no i zaczęłam mówić. Później kolejne pytanie, kolejne pytanie, ona później zadawała pytania do tego, co ja opowiedziałam. Odpowiedziałam jej na jedno właśnie było takie, że chyba trochę za mało powiedziałam, więc ona mi zadała więcej pytań, na które ja od razu odpowiedziałam, a jeszcze to i tamto. Ona mówi, no właśnie, tak się zapomina, prawda? Jak wiadomo, że to się robi na co dzień rzeczy, po prostu się zapomina, jaka jest procedura i tak dalej. Ale no właśnie wyciągnęła jakby ode mnie te wszystkie odpowiedzi. I powiem wam, że chyba przy pytaniu trzecim, jak odpowiedziałam, ona powiedziała, o Boże, jesteś taka jak ja. Więc ja już po tym myślę, Boże, jest na pewno dobrze, jest dobrze. Więc po całym interview, po całym tym rozmowie kwalifikacyjnej poczułam się naprawdę bardzo dobrze i sobie myślę, wow, naprawdę miałam fajną konwersację z panią. O, akurat przyjechał van z lodami, sorki. Czułam się bardzo dobrze. Oczywiście na następny dzień, we czwartek, myślę sobie, mogłam jeszcze tyle powiedzieć, mogłam powiedzieć o tym, o tamtym, że dużo więcej, prawda? Mogłam oczywiście powiedzieć, że pewnie już nie zadzwonią do mnie, straciłam szansę i tak dalej. Słuchajcie, w piątek dzwoni ta pani, co robiła tą rekrutację ze mną, no i się mnie pyta, myślałam, że wiecie, od razu powie, czy mam pracę, czy nie, tak? A ona do mnie z pytaniem, no słyszałam, że miałaś tę rozmowę, to jak się czujesz, jak ci poszło, z kim rozmawiałaś, i tak dalej. No to jej wszystko powiedziałam, mówię, że dla niej, że no, że czułam się bardzo dobrze podczas rozmowy i po, oczywiście na drugi dzień mogłam oczywiście powiedzieć o wiele więcej, ale nie powiedziałam. A ona mówi, no zawsze tak jest, ale wiesz co, właśnie dostałam maila, że chcą ciebie zatrudnić. A ja tak, że co? Ona zaczęła się tak śmiać, mówi, sorry, ale musiałam tak zrobić. Ona mówi, że uwielbia właśnie tak przetrzymywać wszystkich no, przed informacją, przed gratulacjami, tak więc dostałam pracę w British Airways.
Jest to praca na kolejne 6 miesięcy. Oczywiście zadałam pytania, czy jest możliwość przedłużenia. Oczywiście będzie możliwość przedłużenia, będzie możliwość też pójścia w jakieś inne może działy. Ja na razie będę w Human Resources i Resourcing Executive. Taki będzie mój tytuł. I co najważniejsze to jest to, że będę pracowała z domu. No. Najpierw będzie szkolenie. Nie wiem, jak długo będzie to szkolenie. Wydaje mi się, że tydzień może. No bo w zasadzie jest to praca, którą wykonywałam wcześniej. Mam duże doświadczenie w tym. Oczywiście na pewno są troszeczkę inne procedury i tak dalej, bo inna linia lotnicza, ale no, cały sens tego wszystkiego wiem. Jakby myślę, że tydzień będę chodziła tam po prostu na szkolenia, a później jest praca z domu i chyba tylko raz w tygodniu do biura. Jeszcze wszystko się dowiem, wiecie, jak już zacznę. Z tym, że chcą, żebym zaczęła pracę 11 lipca. Jeżeli wszystkie teraz te referencje oni robią i tak dalej, te criminal checks, DBS i tak dalej. Jeżeli jesteście z Anglii, to wiecie, o co chodzi. Muszą sprawdzić, czy nie byłam bankrutem, czy nie mam jakichś finansowych problemów, czy nie jestem kryminalistą i tak dalej, czy nie byłam w więzieniu. Właśnie to sprawdzają teraz. No i referencje oczywiście od poprzednich moich pracodawcy, dwóch, no bo ostatnie 5 lat musiałam pokazać, że pracowałam i oni muszą dać te referencje. No i właśnie oni chcieliby, żebym zaczęła 11 lipca albo po, a my wyjeżdżamy w zasadzie tydzień później na wakacje. Oni oczywiście o tym wiedzą, więc przynajmniej ta pani z rekrutacji o tym wiedziała. I mam nadzieję po prostu, że ja bym chciała, wolałabym, żeby zacząć to wszystko już po moich wakacjach, wiecie? Żebym tak na spokojnie sobie pojechała, nie z głową pełną informacji i tak dalej, tylko chciałabym po prostu sobie pojechać, odpocząć i wrócić i zacząć nową pracę. Tak najbardziej bym chciała, bo moje wypowiedzenie też troszeczkę trwa, a nie chcę zaczynać nowej pracy pracując jeszcze tam, bo to się wtedy nałoży tak zwany tax code i no później tam troszeczkę będzie z tym problemu, w sensie finansowym, nie? Ale wszystko później się odkręci oczywiście, ale Boże, spadliście. Ale chciałabym jednak zacząć po moich wakacjach, więc zobaczymy, jak się dogadamy, ale taka jest właśnie wiadomość, najlepsza wiadomość, że zaczynam pracę w British Airways, tak więc mówię Wam, że nie wiem, czy ja jestem taką szczęściarą, ale po prostu taka, nie wiem, ja bardzo dążę do celu. Jeżeli coś chcę osiągnąć, to ja to osiągam i to nie wiem, czy to... Jak to Wam powiedzieć, że bardzo się starałam tam, tak? Tak jak Wam mówiłam, próbowałam wejść na ich stronę, nie było i weszłam po prostu na jakąś taką, wiecie, jakby agencję, coś takiego, tam Find a Job to się nazywa. I no i było. To po prostu na mnie czekało, tak więc Spróbujcie, naprawdę. Próbujcie swoich sił, bo tak jak z moją poprzednią pracą, nie sądziłam, że dostanę, że będę pracowała dla rządu brytyjskiego. To było po prostu, w życiu bym o czymś takim nie pomyślała, ale no przez to, że i zdrowotnie, i to, że mam swój biznes z biżuterią, ja po prostu się nie wyrabiam, tak więc szukałam pracy teraz albo właśnie na pół etatu, albo pracę z domu, bo wtedy będę mogła po prostu ogarniać i biżuterię, i sobie pracować, i wiecie, i pies, i Natalia, i to wszystko. Wiecie, ja jestem sama, ja nie mam absolutnie żadnej pomocy od nikogo. Ja wszystko muszę zrobić sama. Wszystkie rachunki, wszystkie jakieś remonty w domu, to wszystko jest na mnie. Czy pójście do sklepu, zrobienie obiadu i tak dalej. Oczywiście moja Natalia ma 12 lat, ona już się sama ogarnia, tak, ale ja jestem jej mamą oczywiście i ona jest naprawdę jest świetna, jest świetną dziewczyną, bo robi wszystko i sama widzi, że wiecie, że coś trzeba tam zrobić. No ale ja jako mama chciałabym po prostu też być w domu, a nie tylko w pracy, tak więc bardzo się cieszę, że będę mogła pracować z domu. Trochę przeraża mnie to, że jest to tylko na 6 miesięcy, ale później sobie myślę, no najwyżej będę szukała czegoś innego, jeżeli tam kompletnie, wiecie, mi coś tam nie wypali, a będzie fajnie to już wyglądało w moim CV, że pracowałam dla British Airways. <laughs> Tak więc moje małe marzenia się spełniają, wy też to róbcie, próbujcie, a co, nie macie nic do stracenia. No i właśnie takim motto będę już teraz kończyła, bo się troszeczkę rozgadałam. Ja tutaj dalej do pracy. Nawet już walizki wyciągnęłam, wiecie, żeby już się troszeczkę, znaczy nie spakować, tylko po prostu, wiecie, wyciągnęłam walizki, zobaczyć jakie one są, bo mamy tylko po 15 kilo bagaż, więc, znaczy jedziemy na tydzień, więc na pewno jakoś się tam zmieścimy. <laughs> Dokupiłam jeszcze teraz takie do basenu, wiecie, takie koła do pływania. Czy ono nie do pływania, tylko bardziej do leżenia, nie? Takie wygląda jak donaty, coś takiego. Więc mam nadzieję, że przyjdą jeszcze przed naszym wyjazdem. No ale jeszcze troszeczkę czasu mamy. Będę kończyć. Dziękuję bardzo, że byliście. Zostawcie komentarz jakiś fajny, łapkę do góry i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!
Do you recall when we were young, running from all things at once, without thinking twice? And I knew it would.